Dzisiejszy filmik, kochani, jest o tym, jak reagujemy na sposób czyjejś wypowiedzi. Zachęcam Was do takiego zastanowienia się, dlaczego tak jest, że niektóre głosy Was przyciągają, a niektóre głosy Was odpychają. Do nagrania tego filmu skłoniły mnie rolki, które ostatnio udostępniam i które całkiem dobrze wjeżdżają. Rolki, na których pokazuję, jak mówię jedno zdanie, zmieniając brzmienie, ton głosu, zmieniając sposób wypowiadania tego zdania. Mówię je na różne sposoby. Mówię je w taki sposób, który jest bardzo neutralny, ale też mówię takim głosem bardzo słodkim, infantylnym, delikatnym. Mówię takim głosem bardzo niskim, jakby mi się nie chciało, jakbym była trochę zła. I zmieniam ten głos na różne sposoby. Bardzo ciekawe są Wasze komentarze na ten temat, dlatego że niektórzy z Was piszecie, że najbardziej podoba Wam się głos taki słodki, taki infantylny. Niektórzy piszecie, że najbardziej Wam się podoba głos taki właśnie bardzo konkretny, albo taki bez emocji, taki płaski, zupełnie, w którym nic jakby się nie wydarza, tak? I teraz zobaczcie. To, co się komuś podoba w głosie, to też jest jakaś informacja o tych ludziach. Dlatego, że jeżeli ktoś bardzo lubi takie głosy, które są właśnie jasne, urocze, słodkie, przemiłe, jeżeli ktoś czuje, że właśnie taki głos działa na niego pozytywnie, na nią pozytywnie, to warto się zastanowić, z czym Wam się kojarzy taki głos. Kto kiedyś, dawno temu, zapraszam do Waszego dzieciństwa, kto mówił w taki sposób słodki, infantylny, dziecięcy, bardzo taki uroczy i z kim Wam się ten głos kojarzy i być może jest to osoba, za którą tęsknicie, która dawała Wam poczucie bezpieczeństwa, która sprawiała, że czuliście się kochani, tak? Bo być może właśnie taki sposób mówienia kojarzy Wam się z kimś, za kim tęsknicie, z kimś, kto był dla Was ważny, z kimś, kto może nadal jest dla Was ważny i właśnie jest taki kojący, jest taki bezpieczny. Są też osoby, które są bardzo rozdrażnione jakimś sposobem mówienia, tak? Że te komentarze są takie naprawdę bardzo soczyste i widzę na przykład, jak mówię takim głosem pełnym złości albo bardzo ostrym, nosowym, takim właśnie irytującą barwą, tak? Ale są osoby, które to oglądają, się uśmiechną i powiedzą, o nie, znam ten typ, nie chcę tak, nie chcę tak mówić, nie chcę, żeby ktoś tak do mnie mówił, a są osoby, które są ewidentnie bardzo rozdrażnione takim sposobem mówienia. I teraz znowu, Ta sama gadka, tak? Jakby znowu to jest o tym samym. Kto kiedyś mówił do ciebie takim ostrym nosem? Która ciocia, która pani w szkole, czy ktoś bliski, może twoje rodzeństwo, ktoś pewnie zasiał ci takie ziarenko we wspomnieniach, że taki sposób mówienia jest dla ciebie rozdrażniający, tak? Że ci to coś właśnie robi. Także warto się zastanowić, warto sięgnąć do wspomnień, bo być może właśnie to, że w czyimś głosie, w czyimś sposobie bycia, w czyimś sposobie wyrażania się, jeżeli coś cię drażni, albo bardzo przyciąga, ale tak przyciąga, że nie wiesz dlaczego, to to jest o czymś. Warto się zastanowić, kto kiedyś mówił w podobny sposób. I wtedy już będziesz mogła w sposób świadomy, będziesz mógł w sposób świadomy wybrać, czy naprawdę przekonują cię osoby, które mówią wysoko infantylnie albo zupełnie beznamiętnie, tak na płasko, czy to jest rzeczywiście coś, co tobie się podoba, taki sposób wyrażania siebie, czy po prostu ci się kojarzy dobrze. Bo jeżeli ktoś szuka takiego beznamiętnego mówienia, takiego bardzo stonowanego, spokojnego, wręcz nudnego, monotonnego, no to znowu ktoś pewnie kiedyś mówił tak do ciebie. Być może to ci się kojarzy. Pamiętajcie, że ten nasz pierwszy opiekun, ta nasza matka, ale też ktokolwiek, kto się nami opiekował w dzieciństwie, to jest taka postać, którą my zakodowaliśmy sobie w głowie jako ta idealna postać dająca nam poczucie bezpieczeństwa i nawet jeśli ta osoba nie była idealna, wręcz możemy mieć pewność, że nie była, bo my w ogóle nie jesteśmy jako ludzie idealni, ale te jej zachowania, ten jej sposób wyrażania się, jej lub jego, może nam się gdzieś kodować w podświadomości jako ten sposób, któremu najbardziej ufamy, który jest dla nas najbardziej bezpieczny. Także dzisiejszy filmik, kochani, jest o tym, jak reagujemy na sposób czyjejś wypowiedzi. Zachęcam Was do takiego zastanowienia się, dlaczego tak jest, że niektóre głosy Was przyciągają, a niektóre głosy Was odpychają. Kto z przeszłości wywołuje w Was takie wspomnienia? <laughs>